Witajcie na moim kanale. Dziś zrobimy przepyszną sałatkę z kurczakiem i jajkiem w sosie czosnkowo-ogórkowym. Zapraszam. Około 40 g słonecznika należy prażyć na suchej patelni, aż uzyska jasnobrązowy kolor. Dwa filety z kurczaka kroję w kostkę. Następnie dodaję odrobinę oliwy. Mieszam. Doprawiam słodką i ostrą papryką, czosnkiem granulowanym, przyprawą do gyrosa oraz ziołami prowansalskimi. Całość mieszam i smażę kilka minut, od czasu do czasu mieszając. Sałatkę pekińską należy dokładnie umyć, a następnie porwać na mniejsze kawałki. Jednego pomidora kroję w takie większe kawałki. 4 jajka ugotowałam na twardo, a następnie kroję w łódeczki. 3 ogórki konserwowe średniej wielkości kroję w drobną kostkę. Teraz przygotuję sos do sałatki. Dodaję jeden mały jogurt naturalny, u mnie 180 gramów, 3 kopiaste łyżki majonezu, pokrojone ogórki, przeciskam przez praskę 2 ząbki czosnku, doprawiam do smaku pieprzem oraz solą. Wszystko dokładnie mieszam i sos mamy już gotowy. Teraz na półmisku układam wszystkie składniki. Na początku pekińska. Doprawiam odrobinę czarnym pieprzem i solą. Z kolei jajka.
Kawałki kurczaka, uprażony słonecznik. Wykładam sos i równomiernie rozprowadzam. Na koniec kładę kawałki pomidora. Nasza przepyszna sałatka jest gotowa. Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału. Kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco.